O.
Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z Margonem. Tak jak pisałem wcześniej na społeczności, dzisiaj robimy sobie event. Jest ze mną Wiciu.
Siemano.
Siemo, siemo. No, więc jeśli ktoś chce siebie usłyszeć kiedyś w odcinkach, to ma szansę, jak jesteśmy na kanale na Discordzie. Dobra, pierwsze co, kalendarz eventowy jednak jest wprowadzony i mamy walutę, oczywiście. Z całości walutę dostajemy w ilości 46 sztuk. Pierwszy quest eventowy rozpoczyna się już po wejściu do krainy, gdzie, tak jak chyba wspominałem gdzieś albo gdzieś tam pisałem na Discordzie, wejście jest możliwe prawie z każdego miasta poprzez kaktusy. Więc to jest miła odmiana. No i dobra, postaram się każdy quest nagrywać w innym odcinku, w osobnym. Chyba że któryś będzie mega krótki, to go połączę po prostu z czymś innym. I na pewno jeszcze czeka nas codzienne bicie Elity 3. Jest to walka indywidualna, więc niestety, ale musimy się nastawić na to, że może być ciężko. Wiciu, myślisz, że dasz radę Elitę 3 rozwalić sam?
Tropie? Nie wiem, ale na magu może?
Może. No ja będę próbował na każdej postaci, zobaczymy jak będzie. Dobra, pierwszy questik trzeba kilof założyć do ręki, jakby co. Ty, rozumiem, też już ruszasz, tak?
Ale lagi. Tak, ale lagi są na Gordionie, to potężne.
Dlatego robię to na Zemynie. Na Gordionie pewnie zrobię to po południu czy coś w tym stylu, zobaczymy jeszcze kiedy, ale nie zamierzam się spieszyć z Gordionem, bo tam jest teraz cała śmietanka towarzyska, więc przynajmniej na Zemynie. Dosłownie jestem jedyną osobą na Zemynie, która teraz tutaj chodzi. Zobaczymy jeszcze, jak wyjdę z kopalni, ale no. Obstawiam, że niewiele osób w tym momencie robi to na Zemynie. I to jest piękne. Ej, w ogóle odkrywają się kolejne etapy mapy, gdzie kopie się kilofem. I to w taki piękny sposób, że na minimapce masz całą mapę widoczną, a tutaj rzeczywiście wokół twojej postaci świat się co chwilę odkrywa. Dalsze elementy świata.
Ty, fajnie.
Bardzo fajna mechanika, bardzo mi się to podoba. Opuść kopalnię, znajdź drewnianą podporę, przywlecz ją do wnętrza, żeby podeprzeć strop. No dobra.
Dopiero się... <chuckles>
Ciekawi mnie w ogóle, czy ktoś ruszy się z szybkim zrobieniem na tym, na forum całości tego eventu. Zobaczymy. Dobra.
Ciekawe.
Bo jeśli się bardzo spóźnią, to może się nawet tego podejmę. Tak samo jak robiłem na dobrych uczynkach. Bo w sumie to będzie mniej roboty niż na dobrych uczynkach, bo codziennie tylko trzy questy do wrzucenia i tak dalej, i tak dalej.
No.
W ogóle tak, mamy 16 questów fabularnych w tym wydarzeniu i zastanawiam się, bo czytałem teraz ten opis na forum, mówili o dwóch questach pobocznych, że będą dzisiaj już dostępne i tak się mocno zastanawiam właśnie, czy te poboczne liczą się do tych 16, czy one są poza nimi. Bo fabularnych jest 16.
No to raczej poboczne to, że dodatkowo będą.
No, taką mam szczerze nadzieję. I jeśli tak będzie, to ogólnie będę bardzo zadowolony z poziomu tego eventu. Bo sama mapka mnie nie zachęca kompletnie. Już chyba to mówiłem w którymś odcinku, że kompletnie mnie nie zachęca ta mapka Red Rock. Nie przemawia do mnie na Wielkanoc, może bardziej w wakacje. Ale ilość questów wydaje mi się całkiem spoko. Trochę tego jest.
No i sam fakt, że mapkę odkrywa, to już jest, postarali się z tym.
No, znaczy to właśnie jest fajne, że mimo, że korzystają z mapek czy eventów takich, które już znamy, z zadań często takich samych czy coś w tym stylu, to mimo wszystko mechanika się fajnie poprawia i to mi się bardzo podoba, bo teraz zamiast przeładowywać co chwilę na osobną mapę, gdzie kolejne etapy są tutaj rozkopane, to w tym momencie po prostu płynnie nam pokazuje po prostu kolejne etapy mapy i to jest fajne. Dobra. Mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec. Muszę być tutaj ostrożny, bo chcę zgarniać expy. I Team Thumb. Dobra, okej.
Jeszcze jeden bank.
Jeszcze nie jest koniec, na szczęście. Ale mam nadzieję, że nie przeklikam, kurde, expa, bo ja chcę expa.
<laughs> Jestem ciekaw, jakie nagrody będą. Czy coś ciekawego.
Między innymi w nagrodach mogą być, słuchaj, itemki, które pozwolą ci więcej niż jeden raz zaatakować Elitę 3. A są potrzebne tym razem 3 takie itemki.
O,
I między innymi no waluta wiadomo, bo nie cała waluta wejdzie nam z kalendarza, z tych 46 sztuk. No i obstawiam, że standardowo jakieś błogo wskoczy, myślę, że standardowo wskoczy jakiś lek, full leczenie, no i jakaś neutralna pamiątka, nawet więcej niż jedna, bo zazwyczaj dają więcej niż jedną. Dobra. Które obrazki nie zawierają kwadraty? Chyba kwadratów.
no, samo miałem.
Które obrazki zawierają kwadraty? Kurde. Nie wiem czemu, ale pierwszego mi nie zaliczyło. Drugie mi zaliczyło, chociaż tyle. Dobra. I jak tam idzie? Zeb, coś tam, coś tam. Jeszcze się nie kończy. Ej, w końcu coś, gdzie trzeba trochę więcej się pomęczyć. To fajnie, bo teraz ciągle są te questy takie, że wiesz, że robisz w 4 minuty cały quest.
No, długi. No.
A tu już mamy 6 minut nagrania i questa jeszcze nie skończyliśmy. Więc jest dobrze. Jeśli się skończy nawet na tej 6 minucie, to to będzie pierwszy odcinek na dziś i będzie osobno od następnego.
Pastor Jeremiasz, o nie, to moje ulubione z moich imion. <laughs> Jeremiasz, zostałem pastorem, moi drodzy. Okej, łopaty nie trzeba ekwipować, czyli miecz już sobie mogę założyć. I kopiemy groby.
Dalej ode?
Ty jeszcze gdzieś w tyle jesteś?
No ja dopiero do pastora dochodzę.
A, no to jesteś tuż za mną tak naprawdę, depczesz mi po piętach.
Za wolno klikam.
Ja już wykopałem dziurę na zwłoki, więc będzie fajnie.
4000 osób. Margonem. Jestem ciekaw, ile z tego jest na Gordionie.
Dużo. Okej, czy to już będzie koniec? Mam wrażenie, że to będzie... To nie jest jeszcze koniec, ale faza! Nie wiem, kto odpowiada za questy teraz. Wiem, że czasem questmakerzy trafiają na moje filmiki, ale bardzo mocno was muszę pochwalić za to, co zrobiliście, że w końcu nie ma questów, które trwają, nie wiem, 4 minuty i się kończą, bo tego mi brakowało. To było zawsze dla mnie takie... Nie dość, że nie mogę z każdego questa osobno zrobić odcinka, bo by trwały te odcinki po 3-4 minuty. Co jest męczące na przykład jeśli chodzi o dodanie questa na forum, bo fajnie jest dodać każdą solucję do każdego questa opisanego osobno i to jest wtedy wygodne. To po prostu jest tu coś więcej do roboty. Chętnie.
No.
Kopiemy razem z nimi. No, więc no.
Kurde, długi ten quest.
Ja jestem zachwycony długością tego questa. Mam nadzieję, że to się nie będzie wiązało z tym, że kolejne będą trwały po 3 minuty.
O, zobaczymy.
Ale jeśli quest trwa chociaż 5 minut, patrząc na to, że ja to przeklikuję, a nie czytam do odcinków, to ja będę już zadowolony.
Sam fakt, że klikania dużo jest.
No, ale to przez to ja jestem teraz tak ostrożny w klikaniu, bo ja często przeklikiwałem przez przypadek cały ten, całego expa.
Rozbudowany jest. Nie wiesz, kiedy nagle będzie druga opcja. <laughs>
Tak, nie wiem, kiedy nagle będzie koniec questa i to jest najgorsze, to jest to napięcie, ale muszę się pilnować, bo ja mam wrażenie, że tutaj... Dobra, jestem znowu w karczmie i ciekawi mnie, czy właśnie przerwę to w karczmie, zakończę questa, czy zakończę to podczas wspomnienia. Kolejne wspomnienie, o nie!
O, już przechodziłem.
<laughs> Ej, zajebioza, bardzo mi się to podoba, bardzo mi się to podoba.
Kurde, długie to.
Ej, najlepsze, że mamy wspomnienie i w tym momencie gadam z gościem i przedstawiam się we wspomnieniu czyimś jako ja.
No. <laughs>
Jak? <laughs> Tutaj niestety, ale tutaj troszeczkę ktoś nie dopracował tego elementu.
To dużo ciężko by było to zapracować. Jeszcze dodatkową historyjkę robić.
No.
Jako postać dodatkową.
Chociaż dość często w sensie robili tak, że zmieniali nam wygląd, skina nam zmieniali i przedstawialiśmy się jako właśnie te NPC-ty, więc w sumie to nie byłby dla nich wielki problem to robić. Ale no cóż. Dobra.
Ale to
No, ja jestem z Indianami w jaskini.
Ja też.
<laughs> Okej, już jestem przed. Dobra, muszę się pilnować, bo ja mam wrażenie, że się tak rozbestwię z tym przeklikiwaniem i przeklikam, kurde.
Nie, spokojnie, jeszcze nie.
Tak, jeszcze trochę. Co? Ej, już 10 minut odcinka, co jest? Jeśli wszystkie będą dzisiaj takie questy, to ja mam dzisiaj 4, 5 odcinków w sumie.
<chuckles>
Bo osobno codziennie zamierzam nagrywać, jeśli mi... No, uda mi się na pewno na którymś poziomie trudności ubić E3. Więc będę codziennie jeszcze chciał E3 sobie nagrać. Ewentualnie nie. O nie, wiem co zrobię. Będę po prostu przez cały event codziennie sobie nagrywał bicie E3 i potem zrobię zbitkę po evencie.
O, to też może być dobry pomysł.
To będzie dobry pomysł. I w ogóle znowu to brzmi jak jakiś układzik, tak samo jak ten, jak zacząłem nagrywać historię Margonem i zrobili na urodziny Margonem historię Margonem, co nie? I teraz znowu brzmi jak układzik, bo chyba nawet w którymś odcinku mówiłem, że w czwartek za tydzień ominie mnie poranny odcinek z eventu, bo wyjeżdżam do siebie na święta. Tymczasem, kurde, patrzę, w środę będą ostatnie questy eventowe, co oznacza, że w środę w sumie kończę event. Dzień przed moim wyjazdem. Wyrobię się ze wszystkim. O nie.
O kurde.
Żeby tylko, ale w sumie to było ciekawe doświadczenie, jak spotkaliśmy się na moście. I mamy dwie opcje dialogowe, o nie!
Ja też na tym czekam.
Jeśli dobrze pamiętam, przyszliśmy tam razem, a wódz Banok już na nas czekał.
<laughs>
Jeśli dobrze pamiętam, przyszedłem tam wraz z wodzem Banok, a ty już na nas czekałeś. Kurde! A! Nie, dobra, jako że spotkaliśmy się na moście, to ja dam, że on na nas czekał. Okej, przeszło mi dalej do kolejnego wspomnienia. Czyli prawdopodobnie od tego zależy kolejne wspomnienie.
Ty pierwszą czy drugą wziąłeś?
Ja wziąłem drugą.
To ja pierwszą, zobaczymy.
Dobra. I ja mam, w tej drugiej mam, że ja stoję z Indiańcami i podchodzę do tych kowbojów.
Ja też. Aha.
Tak? Czyli wyjdzie na to samo.
Tak. No.
Dobra, no. Kurde, to trwa! O, jest, koniec! Dobra.
Koniec.
Dwójeczka. Zawiera punkty doświadczenia i 2 miliony expa. I od razu rozpoczyna się kolejny quest, ale dla mnie to już będzie osobny odcinek. Skrzynia smoczych kowali. Ej, kurde.
O.
Dwa etapy dostawania nagród mamy. A nie, dobra, bo to jest rozpoczęcie od razu questa. A tutaj mamy skrzynia smoczych kowali. I co można dostać?
Buty, a.
Najwspanialsze przedmioty, tak? Okej, dostałem buty.
No. Ja też, unikatowe.
Też. I to jest wartość składnika rzemieślniczego, czyli będzie można sobie buty ulepszyć, chociaż nie wiem, czy akurat te unikatowe na moje hero będą dobre. Ale no.
<chuckles>
Dobra, tak czy siak, to w tym odcinku tyle. Questa, którego teraz otrzymaliśmy, będziemy kontynuować w następnym odcinku. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję i tak dalej, i tak dalej. I do za chwilę tak naprawdę, bo będę na bieżąco te questy wrzucał.